Prostu państwo, które nie jest w stanie zapewnić bezpieczeństwa prezydentowi własnemu, to państwo nie zadba też o nasze pieniądze, nie będzie umiało zadbać o, nasze, o naszą własność, o naszą gospodarkę, o naszą ekonomię. Stoimy tu naprzeciwko banku, banku, który nazywa się Narodowy. On już ma coraz mniej wspólnego z tym słowem narodowy. Bo przecież parę miesięcy temu dowiedzieliśmy się, że nasze państwo jest tak bogate, że może dać sześć miliardów euro na pomoc bankrutującym Hiszpanom, Portugalczykom, Grekom. Nie pytano Polaków o zgodę. Narodowy Bank razem z tym sztukmistrzem z Londynu, prawda, z tym coraz bardziej wydłużającym się nosem, dali lekką ręką sześć miliardów złotych. A w budżecie na przyszły rok i na ten rok brakuje pięćset milionów na przedszkola. pięćset milionów złotych, a dali dwadzieścia pięć miliardów do wspólnego kotła. Proszę Państwa, my Polacy jesteśmy dzisiaj żebrakami w tej Unii Europejskiej. Płace mamy trzy czterokrotnie niższe niż ci bankrutujący nawet Grecy, czy Portugalczycy, czy Hiszpanie. Hiszpanii na ulicach już strzelają. Tam policja już używa broni. Na razie strzelają gumowymi kulami. W Atenach widzimy, co się dzieje. Cała Europa jest dzisiaj przed właściwie wybuchem jakimś, społecznym wybuchem. To ta rewolucja społeczna krąży nad całą Europą, bo ludzie widzą, że te elity ich zdradziły. Te elity dzisiaj nie mają nic wspólnego z interesami narodu. Oni się tak zblatowali z tymi bankierami, że dzisiaj ratują właściwie tylko banki. Ratują banki, wspólną walutę, euro, ale nie ratują społeczeństw narodów. To już nie jest ważne. I my dzisiaj jako Polacy staniemy za chwilę przed wielkim wyzwaniem. Ten kryzys za chwilę nawet lemmingom uświadomi, gdzie my jesteśmy, bo nadchodzi wielki kryzys również do naszego kraju. Nie mamy nic. Banki sprzedane, handel wielkopowierzchniowy sprzedany, dobre, nowoczesne przedsiębiorstwa, które były sprzedane. Teraz sprzedają uzdrowiska. Jeszcze lasy zostały. Czy możemy być silnym narodem, w którym coś się będzie liczył, jeśli nie mamy własności? A Polacy dzisiaj nic nie mają. Polacy są tak naiwni, że nawet te ostatnie swoje oszczędności, te pięćset miliardów złotych zanieśli do zagranicznych banków w Polsce. Przecież to są banki obce. One mają decyzje i centrale w Madrycie, w Rzymie, w Londynie, w Niemczech, w Holandii, w Amsterdamie. Tam jedna decyzja spowoduje to, że oni mogą stąd te pieniądze